Trwają nagrania do czwartej części filmu Kogel Mogel. Jak pierwsze wrażenia?
Oglądanie materiałów jest zawsze takie krępujące dla mnie, jako dla autorki scenariusza, bo jestem dość krytyczna zawsze i wobec tego, co napisałam, i wobec tego, co jest robione. Na całe szczęście no, umiem oglądać materiały, wiem, ile potem montaż potrafi zmienić, więc myślę, że jest wszystko okej. Ekipa wykonuje plan, kręci te sceny codziennie, które miała zaplanowane, więc myślę, że idzie wszystko w dobrym kierunku. Natomiast oczywiście niepokój jest zawsze do ostatniego momentu, a przede wszystkim do spotkania z publicznością. Ten niepokój nas nie opuści. <laughs>
A pani sama jako scenarzystka nie bywa na planie? Nie chce pani podglądać tego?
Nie, nie, ja jestem tutaj zresztą też współproducentką, więc może bardziej z tego powodu mogłabym być na planie. Natomiast w dzisiejszych czasach, kiedy bez żadnego problemu dostajemy na następny dzień podmontowany materiał z poprzedniego dnia, to nie muszę jeździć na plan i stresować ekipy, że przychodzę, nie wiem, patrzeć, czy sprawnie pracują i czy nie zmieniają aktorzy dialogu, bo to niczemu nie służy, więc nie, siedzę w domu i pracuję nad następnym scenariuszem, natomiast oglądam materiały, jestem w kontakcie i z reżyserką, i z ekipą. Także kontroluję to w jakiś sposób na bieżąco, ale nie przez swoją obecność na planie.
Widziałam dzisiaj taki pani wywiad sprzed pół roku, gdzie pani zdradziła, że w tej nowej części będą dwie nowe, ważne postacie. Kto to będzie? Czy już możemy zdradzić?
Może jedną zdradzimy, bo już to zdradziłam nawet na swoim Facebooku. Będzie to mama Marlenki, granej w poprzedniej części przez Katarzynę Skrzynecką. Ta mama Marlenki jest grana przez Dorotę Stalińską. Jeśli ktoś spojrzy na foto, który u siebie na Facebooku zamieściłam, to zobaczy, że dosyć podobna stylówka, jak to mówi młodzież, <laughs> więc nieodrodna matka córki są do siebie podobne, obydwie bardzo dynamiczne i wokół właśnie nagłego i niespodziewanego pojawienia się mamy Marlenki jest jeden wątek zapleciony i jakby to powiedzieć, finał filmu też jest związany z tą osobą.
Czy ma pani jakąś swoją taką ulubioną postać, taką perełkę, taką postać, z której jest pani dumna w tej czwórce?
W czwórce, no to myślę, że ta mama Marlenki rzeczywiście może być taką postacią, która po prostu rozbije bank ze śmiechem. Rzeczywiście jest chyba nie najgorzej wymyślona, nie najgorzej napisana.